Witam Was, kochani, na czytaniu półmetkowym dla baranów na listopad. Będzie to króciutkie czytanie, oczywiście ogólne, używajcie swojej intuicji, żeby wydedukować, czy na pewno jest ono dla Was. I tak naprawdę kartą główną dla Was z kart wyroczni wyszedł księżyc. I na tej karcie mamy napisane: zwracaj uwagę na swoją intuicję w tym konkretnym momencie i rusz do przodu z pewnością. Pewnie rusz do przodu. Jeżeli chodzi o tarot, mamy tutaj wyjaśnienie, o co tutaj może chodzić. Mamy tutaj dwie buławy, mamy rycerza mieczy i mamy piątkę buław. Zdecydowanie chodzi tutaj o sytuację, w której do tej pory staliście bez ruchu i zastanawialiście się, co zrobić, kiedy byłby odpowiedni moment, żeby właśnie ruszyć do przodu. To, co mogło Was blokować, to mogły być opinie innych osób albo ewentualne reakcje, jakich się spodziewaliście ze strony innych osób co do tego, co zamierzacie tutaj zrobić. I tak jakby, jeżeli się zastanawiacie, w którą stronę powinniście pójść, to akurat w tej konkretnej sytuacji powinniście logikę odłożyć na bok, wsłuchać się w siebie, co takiego podpowiada Wam intuicja, w którą stronę powinniście zacząć biec, bez względu na to, jaka byłaby reakcja innych osób. Kiedy wsłuchacie się w siebie, intuicja Wam podpowie, który moment jest odpowiedni i który kierunek jest przeznaczony dla Was w tym konkretnym temacie i wtedy po prostu wyciągamy się z tej energii dwóch buław, przestajemy się wahać z uwagi na inne osoby i po prostu ruszamy do przodu ze swoim pomysłem, czegokolwiek to może dotyczyć w Waszym konkretnym przypadku. Oczywiście tutaj te potyczki, takie powiedzmy problemy z dogadaniem się z innymi osobami, to jest nieuniknione w każdej sytuacji, więc nie przejmujcie się tym, dacie sobie radę. Najważniejsze jest to, żebyście zaufali swojej intuicji i nią się kierowali. I wtedy wszystko będzie w porządku. To by było na tyle. Mam nadzieję, że to króciutkie czytanie w jakiś sposób pomoże niektórym z Was. Bardzo Wam dziękuję za to, że je obejrzeliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytanie.